Kroczek w prawo, kroczek w lewo. Jak widzicie, nic skomplikowanego. I śpiewamy. Masz w sobie coś, co nie pozwala odejść. Jak magnes wciąż przyciągasz mnie. Kolejny szkic na naszej długiej drodze. Ja na próbę, na próbę nie chcę żyć. Masz w sobie coś, co daje mi nadzieję. Przez życie mnie do przodu pcha. Błądzę i wiem, że czegoś nie rozumiem, a odpowiedź w tobie mam. Może inaczej widzimy nasz skomplikowany z milionem. Nie jest za późno, by wrócić na... Poprowadź mnie. Tak jest. Nic już nie liczy się bardziej niż my. Gotowi na wszystko, na każdą z tych. Wciąż zaplątani w miłości nić. Poprowadź mnie. Chcę tam być. Moi drodzy, czasami jest tak, że mam ogromną przyjemność i szczęście pracować, tworzyć z różnymi artystami w Polsce. I za chwilę zagramy wam taki kawałek, który współtworzyłam naprawdę w zacnym gronie. Dla wspaniałych dziewczyn, dla Kai i dla Wiki Gabor. Czy Łódź zna Ramię w ramię? Hell yeah. Wspaniale. Ja już słyszałam tutaj, że naprawdę świetnie śpiewacie, więc poproszę was również o to, żebyście pokazali swój talent w tej piosence. Ruszamy w dal, zaklęciem otwieram drzwi, bogini w nas pulsuje ze wszystkich sił. Siostry marzeń, dobrze wiesz, w ciemności za dłoń pochwycę cię, bądź pewna, że nie zawiodę cię. Moja miła, i nie żałuj żadnej z chwil. Ramię w ramię popłyniemy.
My razem zmieniamy ten, zbierając, bo żadna dama nie będzie tańczyć sama, gdy sióstr tyle, gdy jest pośród nas, więc moja miła tańcz. Nie porównuj nigdy się, każda wyjątkowa jest, więc doceniaj swoje ja.